Czwarta seria spotkań P G N I G Superligi Kobiet. Gościmy dzisiaj w Lublinie, gdzie mistrzynie Polski M K S Zagłębie podejmować będzie Suzuki Koronę Handball Kielce. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Jakubowska i Górna były już najlepszymi strzelczyniami naszej ligi w ubiegłym sezonie, tylko wtedy Jakubowska gra w Kowierzycach, a teraz świetne dogranie. Teraz sprytny rzut Galińskiej. Przyspieszają Kielczanki, ale muszą uważać, bo pośpiech czasami jest złym doradcą, ale tym razem dobra akcja Matieli. Jakubowska dobrze teraz współpracowała z Górną. I ta zdobywa bramkę. Rosińska, Rosińska jest skuteczna tym razem. Galińska. Dogranie na koło. Jest trafienie. Jovana Milojewicz. Zbiega tu Grabarczyk, Rosińska, Gruszczyńska, Kowalczyk z ostrego kąta, ale trafia Matieli. Kochaniak Sala, szybkie przejście do ataku. Teraz złe podanie i jest przechwyt. Szansa na kontrę. Znakomicie to zrobiły. Sędziny sygnalizują grę pasywną. Rosińska, fantastyczna bramka. Pięć trafień już tej zawodniczki. Rosińska, jeszcze raz, jeszcze raz skutecznie Marta Rosińska. Jest kolejne trafienie. Teraz Kochaniak Sala i Rosińska. Rosińska po raz kolejny, niewiarygodne. Mam. Jakubowska sama, świetnie to zrobiła Kinga Jakubowska, ależ akcja. Wróciła już Zawistowska, więc w komplecie mistrzynie Polski Jakubowska, Hartman do Zawistowskiej, ta znalazła miejsce. Rosińska, Gruszczyńska, Gruszczyńska, Rosińska, Rosińska, jeszcze raz, jeszcze raz skutecznie, dziesiąty. Dogranie na koło, mało dzisiaj tego było i teraz zatrzymana noga. Zawistowska jeszcze raz i jest trafienie. Teraz wbiła się Kochaniak Sala. Galińska. Kochaniak Sala, Galińska. Dogranie na koło, a Joanna Drabik rzadko myli się z takich sytuacji. Trzy bramki przewagi, czasu coraz mniej. Korona.
Teraz dogranie do skrzydła, ale tylko słupek. Jest dobitka, nie ratuje tej piłki Monika Wąż. I jest trafienie Magdaleny Kowalczyk. Hartman, Galińska. Teraz ona zdecydowała się na rzut. Trzecie trafienie Emilii Galińskiej. Rosińska, jeszcze jeden rzut, jeszcze jeden rzut po bloku. Maliczkiewicz do kontry, do Grzyb. Kinga Grzyb. Zakończone spotkanie dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Brawa, wielkie brawa dla e, Korony za to spotkanie. Suzuki Korona Handball Kielce dzisiaj postawiła się mistrzynią Polski. Cóż, zapraszam Państwa na kolejne spotkania. Teraz dziękuję za uwagę. Marcin Muras, do zobaczenia, do usłyszenia.